W tym filmie macie do zgarnięcia tego skina, zostawcie suba z dzwonem, lajka oraz komentarz z hasłem, który poznacie w trakcie trwania filmu. Oto zwycięzca z poprzedniego materiału, skin został wysłany. Moi drodzy, od 200 zł do kosy wersja eventowa, czyli będę mógł się posługiwać wyłącznie skrzynkami z wydarzenia. No oczywiście case battle wchodzą w grę, więc na spokojnie, ale jeszcze przed rozpoczęciem pamiętajcie, aby kliknąć plus, wpisać tu Matis, dzięki czemu otrzymacie 10% bonusu przy wpłacie oraz 2 zł i 10 groszy na start dla każdego nowego użytkownika. Pamiętajcie, że strona jest przeznaczona wyłącznie dla osób pełnoletnich, weźcie to pod uwagę, grajcie z głową i odpowiedzialnie. Ja jeszcze chciałbym wam przypomnieć o konkursie giveawayu na Shadow Daggers Marble Fade za ponad 1300 ziko. Aby wziąć udział, wystarczy doładować konto za przynajmniej dyszkę z kodem Matis. Generalnie im większa wartość doładowania, tym większa szansa na prezent, a on zostanie przyznany jako gratis do jednego z doładowań z kodem Matis o wartości powyżej dyszki, więc tak to działa, moi drodzy, a my oczywiście nie zwlekamy i otwieramy. Zacznijmy od Teen Star Case, więc dosyć odważnie, jak sami możecie zauważyć, ale spokojna głowa. Spokojna głowa, jak najbardziej sytuacja jest opanowana. What the fuck? Otwórz się ty. Nacisnąłem otwórz i patrz, co się dzieje, człowieku, ty. Ja pierdzielę, jakiś lag systemu, chłopie. Dobra, czekajcie. Okej, taki famas mi wyleciał, no więc jakby bez szału, ale zaraz to ogarniemy. Jeszcze raz, tutaj już na spokojnie, zwykłe otwarcie. Mega mnie to zdziwiło, bardzo rzadko zdarzają się takie sytuacje, no ale czasami pewnie mają miejsce, jak sami mogliście zauważyć. Razy dwa Rail Runner jeszcze tutaj i zaraz będziemy powoli przechodzić do bitew, bo uważam jednak, że są one nieco ciekawsze do oglądania, szczególnie podczas takich challenge'ów. No ale oczywiście mam jeszcze trochę gwiazd, no bo gwiazdy też otrzymujemy doładowując konto. No może powinienem mieć ich więcej, ale spoko, no jakby możecie mi dać fory, nie ma problemu. Cyk, spoko, spoko, okej. Wracamy powoli do tego, co było na początku. No i teraz wejdźmy sobie w Gunslingera, no i ulepszonego otwórzmy. Jeden raz, jeden raz, więc widzicie, na razie serio, na spokojnie, na spokojnie, nie będę się tutaj jakoś wczuwał na maksa, no bo myślę, że największy impact na wszystko będą miały bitwy i właśnie do jednej z nich sobie przejdę. No i oczywiście skrzynie eventowe, Gunslinger razy dwa. Jedna powiedzmy za dwie dyszki ten Rail Runner i powiedzmy, że też dwie. Dobra, w ten sposób bardzo łagodna bitwa, bez jakiegoś większego ryzyka na start, no ale na trzy osoby w trybie klasycznym i to będzie taka rozgrzewka, od której w sumie sporo zależy, więc fajnie by było wygrać, to już by był taki no dosyć solidny start.
Próbujmy, próbujmy. Bot Emily, bot Isamu, no jacyś naprawdę leszcze się ze mną mierzą, więc oni są na spokojnie do rozwalenia. Okej, co my tutaj będziemy mieli? No dobra, no nie ma szału, nie ma szału. Isamu mnie tutaj bije na łeb, jak to mówią. O Boże, kurczę, on tutaj jest mocnym zawodnikiem. I do samego końca udowadnia swoją wyższość i zgarnia całość. Ja miałem w ogóle chyba najmniej ze wszystkich. Szkoda, smutna żaba JPG, ale spokojnie. Spokojnie, zaraz to wszystko wyłapiemy. Gunslinger już spierdziela, naprawdę mam go gdzieś. Tribal, czy Tribala możemy zaliczyć do skrzynek eventowych? No nie do końca, ale Strongbox jak najbardziej. Ukryta skrzynia, ona jest mocna. Teen Star Case też, ale no nie możemy go otworzyć, więc powiedzmy, że trzy takie strongi. Nie wiem, czy cztery może damy radę. Nie, nie damy rady. Nie damy rady czterech. Trzy to jest maks, moi drodzy. Więc spróbujemy tym razem na dwie osoby w trybie klasycznym. Nie chciałbym, żeby ten challenge skończył się totalną klapą jak jeden z poprzednich, który nagrywałem. Więc mam nadzieję, że będzie tutaj lepiej, że przynajmniej wygramy tę bitwę i wrócimy na dobre tory. Ale jeśli chodzi o hasło z tego materiału, koniecznie dajcie znać, ile macie liter A w waszym niku. Nice! Dobrze zaczęliśmy, super, bardzo ładnie. Fosforek wleciał. Oj. Okej, dobra, jest git. Myślałem, że ten Deagle jest wart więcej, ale na spokojnie. Mamy to, mamy to. Zwycięstwo. Czy ten profit jest spory? Nie powiedziałbym. Raczej spodziewałem się czegoś więcej, ale też nie ma co narzekać, bo nie o to chodzi w tym odcinku, ok? Rail Runner ulepszony razy dwa powiedzmy i do tego Gunslinger ulepszony razy też dwa, więc już troszeczkę mocniejsza wersja bitwy, którą toczyliśmy dzisiaj. <laughs> Dosyć, dosyć śmiesznie. Również dwie osoby i tym razem tryb Underdog. No moi drodzy, jedna z ostatnich bitew w tym odcinku, więc przygotujcie się na to, że będzie grubo. Anonymous dołączył, więc nawet nie będę musiał dodawać bota. W takim razie no lecimy. Zależy nam na tym, aby mieć mniej niż nasz przeciwnik, no bo na tym polega tryb Underdog. Muszę po prostu mieć tańsze skiny i wtedy zgarniam całość, tak? Dawaj, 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 no mordo, mordo, musisz. Okej, i ostatnie otwarcie, które zadecyduje o wszystkim. Aha. Dosłownie przebiłem go o pieprzone 50 groszy i to zadecydowało, że ziomal jednak ze mną wygrał. Na moje nieszczęście. No szkoda, że tak wyszło. Szkoda, że tak wyszło, bo potencjał był naprawdę spory. No ale ten odcinek od początku jakoś turbo się nie kleił. No ale spokojnie, jeszcze nie jest koniec. Jeszcze nie jest jego koniec. Możemy popróbować w ten sposób, cyk. Na cztery osoby, ja już naprawdę, naprawdę mam wywalone. Jakby lecę na grubo. Albo to wygramy i będziemy mieli jakąkolwiek odkutkę, albo Albo nie damy rady nic zrobić, ok? Dosyć ciekawie się zaczęło, nie ukrywam. Do tego się nie spodziewałem. Jeszcze jakiś powrót do formy. Okej, okej. Ciekawie, ciekawie, dobra. Próbujemy, no próbujemy, moi drodzy. Czy to będzie największy comeback w historii tego kanału? Zaraz się okaże. Zaraz się okaże. Pyk, w ten sposób. No i jeszcze sobie zapodajmy tutaj outlaw jakiś, kurczę, w ten sposób. Pięknie, no pięknie. 7 skrzynek na 3 osoby w trybie klasycznym. Ja już tutaj serio, serio ostatnie działa wytaczam. I tak to jest cud, że dalej się trzymamy w grze. Dawaj, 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 byku. Let's go, let's go. Okej, no co my tu mamy? Spoko, dobry początek. Ale i tak chciałbym, aby ta przewaga była zdecydowanie wyższa. No nie, już mnie bot Emily tutaj rozpiernicza niestety. Aha, dobra, już mam najmniej ze wszystkich. Szybko poszło, jakby szybko poszło, serio. Dobra. No proszę, proszę. To jest jeszcze wszystko do ugrania, tylko musiałbym trafić coś naprawdę dobrego. Może teraz? Niekoniecznie, niekoniecznie. No niestety. To chyba koniec w tym filmie. Ło kurde, ej, ale było blisko. To ostatnie otwarcie to już tak na styk, serio. Patrzcie, jaka jest niewielka różnica między mną a Emilii. To jest, kurczę, niecała złotówka. No to jest 30 kilka groszy różnicy i miałbym wygraną bitwę. No na żyletki dzisiaj, na żyletki wszystko robiliśmy, ale to nie zmienia faktu, że dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Koniecznie sprawdzajcie każdy kolejny, no bo tak jak widzicie, są giveawaye, są konkursy, dzieje się po prostu. Dzięki wielkie, do następnego, na razie i cześć, siemanko.